Cześć! Witajcie w kolejnym vlogu Namiotu Spotkania, w którym poruszamy tematy związane z Pismem Świętym, z Izraelem, z podróżami do Izraela, a także ze świętami biblijnymi. Ja mam na imię Karen i w dzisiejszym vlogu opowiem Wam o kolejnym ze sprzętów, który znajdował się w namiocie spotkania w miejscu świętym, a mianowicie o ołtarzu kadzenia, a także o tym, jakie znaczenie on ma dzisiaj dla nas jako chrześcijan. Dzisiaj nagrywam dla Was z Bieszczad, a konkretnie z Polańczyka. Niestety jest zbyt wietrznie, żeby nagrywać na zewnątrz, ale mam dla Was kilka ujęć okolicy. Przyjechałam tutaj, żeby spędzić trochę czasu sam na sam z Bogiem na modlitwie, wsłuchać się w Jego plany dla mnie na najbliższy czas, przemyśleć swoje życiowe cele, a także po prostu spędzić trochę czasu z Bogiem. A czemu ten czas z Bogiem i modlitwa są dla nas tak ważne, dowiecie się już za chwilę. To zaczynamy. Kapłan codziennie wchodził do miejsca świętego, żeby ofiarować Bogu wonne kadzidło na ołtarzu kadzenia. To kapłan wznosił modlitwy przed Bogiem w imieniu całego Izraela. Do jednej ręki brał kadzielnicę pełną płonących węgli, które wcześniej wziął z ołtarza całopalenia stojącego na dziedzińcu, do drugiej specjalnie przygotowane wonne kadzidło, po czym wchodził za zasłonę i sypał kadzidło na płonące węgle. Dym i zapach kadzidła symbolizowały modlitwy Izraela, zanoszone przed Bogiem. Czy coś Wam to może przypomina? Dzisiaj w naszych kościołach również używamy kadzielnic, których dym symbolizuje unoszenie się naszych modlitw do Boga. Źródłem tego obrzędu jest właśnie namiot spotkania. Ołtarz kadzenia był pokryty złotem, był wysoki na 66 cm, w przekroju miał kształt kwadratu, o boku prawie 46 cm. Był znacznie mniejszy od ołtarza całopalenia, ale również zbudowany z drzewa akacjowego i także na jego narożnikach znajdowały się rogi. Ołtarz kadzenia znajdował się tuż przed zasłoną, za którą znajdowało się miejsce najświętsze. Podczas służby przy ołtarzu kadzenia kapłan znajdował się najbliżej Boga. My również najbliżej Boga znajdujemy się podczas modlitwy. Jednak różnica między nami jest taka, że dzisiaj nie ma już zasłony. Zasłona rozdarła się, jak może pamiętacie, podczas śmierci Chrystusa. Odsyłam Was tutaj do wersetu Mateusza 27:51 i Hebrajczyków 10:19-20. Złoty ołtarz kadzenia stoi również przed tronem Boga i tam również kadzidło to właśnie modlitwy świętych. Widzimy kolejny raz, że Bóg dał Mojżeszowi do wykonania rzeczy na wzór tych niebiańskich. Możemy o tym przeczytać w Księdze Apokalipsy 8:3. Również samo kadzidło spalane na ołtarzu kadzenia było wykonane według specjalnej receptury przekazanej Mojżeszowi przez Boga. Możemy o niej przeczytać w Księdze Wyjścia 30:34. Było to kadzidło przeznaczone tylko do spalania go przed Bogiem, nie można było go używać w innych celach. Co ciekawe, chrześcijanie są nazywani słodką wonnością dla Boga i świata, o czym przeczytamy W drugim liście do Koryntian 2, 14-16. Zanim kapłani mogli wejść do miejsca świętego, musiały być spełnione pewne warunki. Najpierw kapłan musiał złożyć krwawą ofiarę na ołtarzu całopalenia jako ofiarę za swoje grzechy. Jako chrześcijanie dzisiaj, dzięki ofierze Jezusa Chrystusa, jesteśmy oczyszczani po prostu, kiedy wyznajemy Bogu nasze grzechy. Ale czy naprawdę doceniamy to, że dzisiaj już nie musimy składać ofiar? Czy naprawdę doceniamy to, co zrobił dla nas Chrystus? Ale również my, kiedy przychodzimy do Boga w modlitwie, powinniśmy najpierw wyznawać Mu nasze grzechy. Kolejnym krokiem był obrzęd obmycia się kapłana w kadzi z brązu. Oczyszczeni przez krew i wodę wchodzili do miejsca świętego. Czy coś nam to może znowu przypomina? My również zostaliśmy oczyszczeni przez ofiarę Chrystusa i przez chrzest w wodzie. Kadzidło było spalane rano i wieczorem każdego dnia, o czym przeczytamy w Księdze Wyjścia 37-8. Co ciekawe, również uczniowie Pana Jezusa przestrzegali godzin porannej i wieczornej modlitwy w świątyni i w swoich domach. Możemy się zastanawiać, jaki jest najlepszy czas na modlitwę, rano czy wieczorem. Wzory biblijne mówią, że powinniśmy modlić się rano i wieczorem. Rano uwielbić Boga i prosić Go o wskazówki, jak dobrze zaplanować dzień według Jego woli. Mamy wiele przykładów w Biblii osób, które wstawały wcześnie rano, aby spędzić czas z Bogiem. Na przykład Ezechiasz, Hiob, Dawid, a także sam Jezus. Wieczorem dziękujemy Bogu za cały miniony dzień, za to, jak nas prowadził. Okazujemy wdzięczność za wszystko, co nam daje, za dobre i złe chwile, bo te najwięcej nas uczą. Za to, że zawsze jest z nami, możemy tak wymieniać bez końca rzeczy, za które możemy być wdzięczni Bogu. Pewnie nikomu z nas chrześcijan nie trzeba tłumaczyć, że modlitwa jest ważna, taką mam przynajmniej nadzieję. Powinniśmy się modlić, aby oddać Bogu chwałę, uwielbić Go, bo jest tego godzien, ale też po to, aby podziękować Mu za to, co od Niego otrzymujemy. Ale nie zapominajmy również o tym, jakie profity mamy z modlitwy i co ona nam daje. W modlitwie odnajdujemy ukojenie myśli, nerwów, odnajdujemy spokój i przede wszystkim najważniejsze, budujemy swoją bliską relację z Bogiem. Ja kiedy zaczynam mój dzień od modlitwy, widzę, że cały dzień jest inny. Wchodzę w niego z wyciszeniem, ze spokojem. Wiem, że Bóg mnie będzie prowadził. Natomiast kiedy to zaniedbam, źle zaplanuję mój poranek i na przykład prześpię moją modlitwę, mój czas z Bogiem, to ten dzień jest znacznie bardziej nerwowy. Tak jak kadzidło płonęło nieustannie, symbolizując modlitwy wiernych, tak i my powinniśmy modlić się nieustannie, jak pisał o tym święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan 5:17. Powinniśmy, zachowując cały dzień postawę modlitewną, modlić się w swojej duszy. Wiem, jak to brzmi, ale jest to możliwe, jesteśmy w stanie się tego nauczyć. Naprawdę możemy wzrastać w naszej modlitwie i osiągać coraz wyższy poziom bliskiej relacji z Bogiem. Różne rodzaje modlitwy. Modlitwa wstawiennicza, kapłani wstawiali się przed Bogiem za lud, Jezus wstawia się za nami W modlitwie przed tronem Boga Ojca. My dzisiaj również modlimy się modlitwą wstawienniczą za kogoś albo w jakiejś ważnej dla nas sprawie. Kolejnym rodzajem modlitwy jest to modlitwa, w której prosimy Boga o jakieś ważne dla nas rzeczy. Modlitwa dziękczynienia, w której dziękujemy Bogu za to, co już dla nas uczynił. Modlitwa, w której przepraszamy Boga za nasze grzechy. Modlitwa uwielbienia, w której uwielbiamy Boga na przykład poprzez nasz śpiew. Modlimy się przeciwko atakom szatana, żeby nie ulegać pokusie. Bez modlitwy stajemy się duchowo słabi, tracimy wiarę, nie jesteśmy w stanie dawać świadectwa o Bogu przed innymi. Dla kapłanów służba w przybytku była przywilejem. Czy my dzisiaj tak samo podchodzimy do modlitwy? Czy jest to dla nas przywilej? Teraz dam Wam kilka praktycznych rad co do modlitwy lub jak to często nazywamy, do czasu z Bogiem. Bo modlitwa to nie tylko właśnie wypowiadanie jakichś modlitw, ale na przykład ja najbardziej lubię modlić się własnymi słowami. I właśnie podejdźmy do naszego czasu z Bogiem, do naszej modlitwy, jako do naszego takiego prywatnego, intymnego czasu z naszym Bogiem Ojcem. Warto jest zaplanować codzienny czas z Bogiem, zdecydować się, że wstaję na przykład pół godziny, godzinę wcześniej, żeby na spokojnie się pomodlić, usiąść z Biblią, z dziennikiem duchowym i spędzić ten czas dobrze z Bogiem. Jest to taki spokojny mój czas z Bogiem, podczas którego mogę się wyciszyć i postarać się usłyszeć Boży głos. Jeśli nie wiecie, czym jest dziennik duchowy, to zachęcam do obejrzenia, jak prowadzę dziennik duchowy naszej przyjaciółki Magdy z vloga Żyj pełnią życia. Pozdrawiam tutaj Magdę i zachęcam do oglądania jej kanału. Ja powiem tylko pokrótce, że dziennik duchowy jest to nasz dziennik, w którym kiedy rozważamy jakiś fragment z Biblii, zapisujemy, co nas poruszyło, co rozumiemy poprzez ten fragment. Zapisujemy, za co uwielbiamy Boga, za co przepraszamy, o co prosimy, za co dziękujemy. W dzienniku duchowym możemy zapisywać to, co w danym momencie przeżywamy, nasze myśli, emocje, a także aby pamiętać, za co i za kogo się modlimy. Gdy czytamy nasze dzienniki duchowe, widzimy, jaki progres zrobiliśmy w naszej wierze i jak wzrósł nasz poziom duchowy. Koniecznie powinniśmy zapisywać w nim cuda Boże w naszym życiu, bo gdy zdarzają się trudne chwile, wtedy wracamy do tych rzeczy i mówimy sobie: okej, Bóg już tyle razy mi pomógł, to i tym razem będzie wierny i mi pomoże. W dzienniku duchowym możemy zapisywać również sny, które daje nam Bóg. Warto też zaplanować czas z Bogiem i iść na przykład na spacer z Bogiem, usiąść gdzieś pośród przyrody lub w kawiarni, jeśli nie będzie Was rozpraszała muzyka i inni ludzie. I tutaj właśnie ważna rada. Zadbaj o to, żeby nie być rozproszonym.
Poproś Boga, żeby pomógł Ci się skupić, zaplanuj dobrze ten czas i najlepiej znajdź jakieś spokojne miejsce. W naszym chrześcijańskim życiu bardzo ważne jest również uwielbienie Boga, na przykład poprzez śpiew, bo Bóg po prostu jest tego godzien. W niebie chóry anielskie cały czas uwielbiają Boga, bo jak widzi się Boga, to po prostu nie można Go nie uwielbiać, nie oddawać Mu chwały i po prostu cieszyć się Bożą obecnością. Dziękuj Bogu za wszystko, co od Niego otrzymujesz, ale też za takie zwykłe rzeczy, o których czasami nawet nie myślimy. Na przykład, że mam oczy i mogę widzieć, nogi i mogę chodzić, że w kranie płynie czysta, ciepła i zimna woda, że mam ciepłe łóżko, rodzinę. Bądź wdzięczny za to, co otrzymujesz. Okazywanie wdzięczności ma wielki wpływ również na nas samych. Jest antidotum na niezadowolenie z własnego życia i ciągłe narzekanie. W modlitwie też wystarczy po prostu czasami pozostawać w ciszy przed Bogiem i dać Bogu przestrzeń, żeby mógł do nas mówić. Lub w ciszy odpoczywać przed Bogiem, napełniać się Jego pokojem, jaki daje Jego obecność. Lubię ten rodzaj modlitwy, kiedy można powiedzieć, że rozumiemy się bez słów. Jest nam bardzo potrzebne właśnie takie spotkanie z Bogiem w modlitwie, aby dać Bogu przestrzeń, aby mógł nas zmieniać. Taki intymny, osobisty czas z Bogiem jest również nazywany namiotem spotkania, jak już wcześniej o tym opowiadałyśmy. Właśnie na pamiątkę tego, jak Mojżesz sam na sam spotykał się z Bogiem w namiocie spotkania. Doceniajmy to, jak wielki mamy teraz przywilej, że dzięki ofierze Jezusa Chrystusa nie jesteśmy już oddzieleni od Boga. Nie musimy modlić się tylko poprzez kapłana, ale możemy codziennie przychodzić do Boga, bezpośrednio modlić się do Niego i mieć z Nim bliskość. To już wszystko w tym odcinku. Zachęcamy do odwiedzania naszego kanału, subskrybowania, lajkowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!